Witam Was bardzo serdecznie na kanale Detailed Look at Cars. Jakiś czas temu prezentowałem Wam wyposażenie, wygląd zewnętrzny oraz wnętrze Jeepa Cherokee. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać kilka systemów, które dostępne są w tym modelu i sprawdzić, jak się sprawują w praktyce. Opowiem też trochę o wrażeniach z jazdy tym modelem. Zapraszam do oglądania. Zanim jednak zacznę, to chciałbym podziękować dealerowi Jeepa w Kielcach za użyczenie mi tego modelu po to, abym mógł dla Was zrealizować ten materiał. Jeśli ktoś jest zainteresowany ofertą tego modelu, to odsyłam go do linku, który znajdziecie w opisie tego filmu. Cherokee to SUV klasy średniej. Na polskim rynku tak naprawdę nie ma bezpośredniego rywala. Wymiary tego auta są prawie identyczne co Audi Q5 i BMW X3, ale pod względem zdolności offroadowych Jeep nie ma sobie równych. Wpierw chciałbym opowiedzieć Wam o właściwościach jezdnych, potem przejdziemy do wszelkiego rodzaju systemów. Cherokee może i nie wygląda już jak typowy Jeep, ale niewątpliwie nie można mu odmówić tego, że jest to auto stworzone do jazdy w terenie. Ułatwia mu to m.in. zestrojenie zawieszenia, które doskonale tłumi nierówności. Niestety minusem tego jest wychylanie się auta na zakrętach, ale Jeep stanowczo postawił na właściwości terenowe tego auta i nie stworzył kolejnego SUV-a, którego głównym rywalem będzie wyższy krawężnik w mieście, ale samochód, którego jedynym ograniczeniem pod kątem auta terenowego są opony. W jeździe offroadowej bardzo pomocny jest system Select Terrain, który zmienia zależnie od wybranej nawierzchni parametry silnika, pracy systemu ESP, skrzyni biegów i układu hamulcowego. Do wyboru jest 5 trybów pracy: automatyczny, śnieg, sportowy, piasek, błoto oraz skały. Przy każdorazowej zmianie trybu system uruchamia wizualizację na ekranie pomiędzy zegarami na desce rozdzielczej. System systemem, ale myślę, że zdolności terenowe, które posiada Cherokee, zawdzięcza on przede wszystkim napędowi 4x4 z reduktorem, blokadzie tylnego mechanizmu różnicowego oraz asystentom podjazdu i zjazdu ze wzniesienia utrzymujących stałe prędkości nawet przy dużych kątach nachylenia terenu. Ponadto, jak wiadomo, jazda w terenie to wiele nieprzewidzianych przygód, dlatego na szczęście w Cherokee dostępne jest pełnowymiarowe koło zapasowe.
Świetnym duetem w wykonaniu Jeepa jest silnik V6 i 9-biegowa automatyczna skrzynia biegów. Dzięki nim Cherokee może pochwalić się niezłymi osiągami. Do setki przyspieszamy według producenta w czasie 8,4 sekundy. Mi podczas testu wyszło niecałe 9 sekund, 8,8, 8,9 sekundy. Całkiem nieźle jak na auto o masie własnej ponad 2 ton. Dziewięciobiegowa skrzynia biegów pracuje bardzo sprawnie, chyba jedynym minusem układu napędowego jest duże zużycie paliwa. W mieście jest to około 17 litrów na 100 km, na trasie osiągnąłem wynik 10 litrów na 100 km. Stawiam, że prawdziwych fanów Jeepa nie interesują tego typu dane. Natomiast na pewno zainteresuje ich ten dźwięk. Tak, dźwięk silnika jest naprawdę miły dla ucha każdego miłośnika jednostek w układzie V. I jest to niewątpliwie atut tego modelu. Cherokee jako auto terenowe mogłoby się wydawać, że nie będzie oferowało zbyt wiele wygód, które wpływają na komfortowe, dłuższe podróżowanie. Otóż nie. To, na co ja zwróciłem uwagę, to bardzo dobre wyciszenie, szereg systemów, o których opowiem w kolejnej części filmu, oraz bogate wyposażenie. To wszystko sprawia, że tym autem można naprawdę wygodnie podróżować, a nie wyłącznie wybierać się nim na przejażdżki w teren. Drobny minus za błędy w systemie, na przykład w miejscu, gdzie wyświetlane są dane o bieżącym spalaniu, ujrzymy napis prąd. Trochę mylące, ale to już jest naprawdę szukanie dziury w całym. Kierownica, pomimo że umieszczono na niej aż 16 funkcyjnych przycisków, jest czytelna i z łatwością dzięki niej możemy operować różnego rodzaju systemami. We wnętrzu nie zabrakło również nawiązania do tradycji. Na kierownicy znalazła się data założenia marki, natomiast na przedniej szybie kolejny smaczek w postaci obrazka przedstawiającego Willysa, czyli praprzodka Jeepów. Przejdźmy teraz do systemów, które obiecałem, że dla Was przetestuję. Zacznijmy od komunikatów głosowych.
Przełącz 103,3.
Jak widać i słychać, system działa całkiem sprawnie. Asystent monitorowania martwego pola pojawia się coraz częściej w samochodach przeróżnych segmentów. Nie mogło go również zabraknąć w Cherokee. Działa bez zarzutów. Gdy jakiś pojazd znajduje się w obszarze martwego pola, w rogu świeci się pomarańczowy trójkąt informujący nas o pojeździe. W momencie, gdy włączymy kierunkowskaz, asystent dodatkowo ostrzeże nas sygnałem dźwiękowym. Asystent utrzymania pasa ruchu działa od prędkości 60 km na godzinę. Pomaga kierowcy utrzymać się na pasie ruchu, przejmując pracę kierownicy, gdy najeżdżamy na linię naszego pasa. Z tego co zauważyłem po kilku interwencjach systemu, ostrzega on nas sygnałem dźwiękowym o tym, aby umieścić ręce na kierownicy i przejąć kontrolę nad pojazdem w celu zachowania bezpieczeństwa. I bardzo dobrze, system ma tylko pomagać kierowcy, a nie go zastępować.
Aktywny tempomat to nie tylko możliwość ustawienia żądanej prędkości, ale pozwala on także na ustawienie odległości od poprzedzającego nas pojazdu i przy tym zapewnia brak konieczności korekty prędkości, ponieważ system sam ją dostosuje, aby utrzymać określoną odległość od poprzedzającego nas pojazdu. Ale przecież wy to wszystko wiecie. Pytanie brzmi, jak to działa w Cherokee. Bardzo sprawnie, do dyspozycji mamy 4 ustawienia odległości od poprzedzającego auta, ale chyba najważniejszym aspektem do poruszenia jest moment zatrzymania i ruszenia auta z miejsca przy uruchomionym aktywnym tempomacie, ponieważ to akurat nie zawsze wygląda tak samo. Zależnie od marki auta w niektórych samochodach występuje konieczność przejęcia kontroli nad pedałem hamulca i gazu tuż przed całkowitym wyhamowaniem, w niektórych tuż po wyhamowaniu. Tutaj natomiast działa to jak należy. Gdy nie ma przed nami przeszkody, auto osiąga wybraną przez nas prędkość. Gdy auto przed nami jedzie wolniej, prędkość jest dostosowana, natomiast gdy auto przed nami się zatrzyma, Cherokee również wyhamuje i wyczeka, aż samochód przed nami ruszy i dostosuje prędkość do warunków przed nami bez konieczności jakiejkolwiek interwencji kierowcy. Asystent parkowania to równie funkcjonalny system, co wcześniej wymienione. Nie będę się rozgadywał, bo i nie ma o czym. Asystent działa sprawnie i nie zdarzyło mi się, żeby powiedzmy nie znalazł miejsca, gdy takowe występuje, lub żeby nagle przerwał manewr parkowania. Zobaczcie, jak to wszystko działa, ale żeby nie zanudzać, to puszczę wam to w przyspieszonym tempie. Ten dość nietypowy odcinek dobiega już końca. Komentuj, udostępniaj, no i przede wszystkim zasubskrybuj kanał, aby śledzić moje działania na YouTube. Dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się i do następnego razu.